A może macie ochotę na taki przepyszny sernik? Jeżeli tak, to zapraszam na film. A grudzień kojarzy mi się przede wszystkim z przepysznym jedzeniem i ze słodkościami. A jeżeli mówimy o słodkościach, to u mnie tak naprawdę dwa łakocie goszczą na stole. Sernik i makowiec. Makowiec pod różnymi postaciami. Taki zwyczajny, zwijany, taki na kruchym cieście, na cieście drożdżowym. Mnóstwo przepisów. Taki makowiec również pojawi się na moim profilu, ale dzisiaj na moim profilu pojawi się sernik. Jeden chyba z najprostszych przepisów na sernik, który wykonuje się bardzo szybko i bardzo łatwo, natomiast czas oczekiwania na efekt końcowy jest dość długi, dlatego że pieczemy go e, przez godzinę, potem, potem wszystko Wam jeszcze opowiem. Natomiast teraz zapraszam Was na filmik, jak zrobić taki przepis.
Jak zrobić taki sernik?
A do naszego świątecznego sernika potrzebujemy dwieście gram cukru, kilogram zmielonego twarogu, dwa opakowania delicji, ja użyłem wiśniowe oraz delicje o smaku brownie, dwieście gram śmietany osiemnaście procent, dwa budynie waniliowe, sześć jajek i cukier waniliowy. Do miski przekładamy twaróg w temperaturze pokojowej, to jest bardzo ważne. Dodajemy dwieście gram śmietany osiemnaście procent niehomogenizowanej i dwieście gram cukru. Wszystko dokładnie miksujemy do połączenia się składników. Następnie wbijamy sześć całych jajek. Staramy się to robić pojedynczo. W tym przepisie nie oddzielamy białek od żółtek, nie musimy ubijać piany z białek, wystarczą całe jajka. Staramy się bardzo krótko miksować, żeby dodatkowo nie napowietrzać masy serowej. Gdy masa serowa się już nam połączy z jajkami, dodajemy dwa budynie waniliowe, mogą to być również śmietankowe, takie jakie macie akurat w swojej szafce. Ważne, żeby były bez dodatku cukru.
Gdy budynie się już połączą z masą serową, na koniec dodajemy cukier waniliowy. Na koniec dodatkowo możemy jeszcze pomieszać łyżeczką naszą masę serową i przygotowujemy tortownicę. Na dno tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia wykładamy delicje. Ja użyłem delicji o smaku wiśniowym, natomiast tutaj każdy smak się sprawdzi. Mogą to być morelowe, brzoskwiniowe, takie jakie lubicie. Ja połączyłem delicje owocowe z delicjami o smaku brownie i na tak przygotowaną tortownicę z delicjami, partiami, łyżeczką wykładamy masę serową. Robimy to dość powoli, żeby delicje się nie poprzemieszczały i nie wypłynęły nam z dna tortownicy. Gdy mamy już wszystko zakryte masą serową, pozostałą masę przelewamy już zwyczajnie łyżką z miski. Żeby wyrównać masę serową, była gładka, potrząsamy, żeby wszystko ładnie się wyrównało.
I tak przygotowany sernik ląduje do piekarnika na godzinę sto siedemdziesiąt stopni bez funkcji termoobiegu. Po tym czasie wyłączamy piekarnik, zostawiamy zamknięty na około dwie trzy godziny. Po tych, e, trzech go-, u mnie zazwyczaj to są trzy godziny. Po trzech godzinach otwieramy lekko drzwiczki i zostawiamy do całkowitego ostudzenia, tak żebyśmy mogli go włożyć do lodówki. Wkładamy go do lodówki na całą noc i po całej nocy możemy go dekorować jak tylko chcemy. Ja dekoruję go zazwyczaj polewą czekoladową, możecie udekorować go lukrem, tak jak lubicie. Sam sernik również możecie modyfikować, bo do masy serowej możecie na przykład dodać, jeżeli lubicie, rodzynki, e, kandyzowaną skórkę pomarańczy, możecie również zetrzeć, e, troszeczkę skórki z cytryny albo z limonki. Tutaj tak naprawdę to Wy decydujecie, jak chcecie zmodyfikować sobie ten przepis. Ja lubię taki zwykły, czysty sernik, bez żadnych dodatków i taki najbardziej mi smakuje i też taki Wam polecam. Ale jeżeli chcecie pokombinować, to śmiało z tym przepisem możecie kombinować do woli.
Smacznego!